Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj zapraszam Was na filmik, którego dawno nie było na kanale, to znaczy vlog ze stajni. Powodów mojej dłuższej przerwy między vlogami jeździeckimi jest kilka i są one dość złożone, więc nie będę się w to dzisiaj zagłębiać, natomiast na pewno Wam wszystko opowiem. Chcę niedługo nagrać odcinek typu My Riding Story i tam wszystko wyjaśnię. Natomiast sytuacja wygląda tak, że obecnie nie jeżdżę regularnie. Ostatnio na koniu siedziałam chyba we wrześniu. Z tej prostej przyczyny, że jestem spłukaną studentką. Jak wszyscy wiemy, jazda konna nie należy do tanich przyjemności, natomiast mam to szczęście i ten przywilej, że wielu moich przyjaciół, którzy mają swoje konie, chętnie mnie zabierają ze sobą do stajni. I jedną z takich osób jest Madzia. Madzię oraz jej klacz huculską Kalinkę możecie kojarzyć już z innych moich vlogów i generalnie z mojego kanału. Także dzisiaj właśnie je będziemy odwiedzać, zabiorę Was ze sobą. Prawdopodobnie porobimy jakieś rzeczy z ziemi, może pójdziemy na spacer. Generalnie będzie chillowy, miły, wiosenny vlog. To tyle słowem krótkiego update'u, co tam u mnie w świecie jeździeckim. Natomiast zaraz ucieknie mi autobus, także chodźcie, musimy lecieć. Moja droga do stajni jest dość długa, bo trwa ponad godzinę autobusami miejskimi, które całe szczęście tam dojeżdżają. Oczywiście mogłabym sobie znaleźć coś bliżej, ale akurat to miejsce mnie chwyciło za serducho. No i mam Madzię na miejscu, więc zawsze raźniej. Jak tylko dotarłyśmy na miejsce, ja uzbroiłam się w błotoodporne buty, a Madzia w żetony z marchewek i niskokaloryczne smaczki, czyli podstawowe narzędzie do pracy ze wzmocnieniem pozytywnym. Tak przygotowane ruszyłyśmy na padok, gdzie całodobowo przybywa Kala i jej kumple. Odbyło się obowiązkowe czochranie w czółko, a z zakalinkowego zadu przywitał się z nami Pik, czyli, jak się śmiejemy, chłopak Kalinki. Parcie na szkło miał również Lipican książę, a potem nawet postanowił poprzeszkadzać mi w nagrywaniu. Jeśli ktoś z Was jest z Krakowa lub okolic, to stajnia nazywa się Młynka i uprzedzając pytania, sama bywam tutaj dosyć rzadko, ale póki co mam same przyjemne doświadczenia, więc jeśli ktoś z Was się rozgląda za spoko stajnią, to zdecydowanie warto sprawdzić. I jeśli akurat się miniemy, to nie bójcie się podejść i przywitać, ja nie gryzę. Trening zaczął się dla Kali już zaraz po wyjściu z padoku, bo pojawiły się nowe przyczepy i maszyny, których nie była do końca pewna. Za każdym razem, gdy jednak zdecydowała się podejść i obczaić straszny przedmiot, Madzia dawała jej sygnał i nagradzała smaczkiem. I taki sygnał, zwany też bodźcem pomostowym, służy do precyzyjnego zaznaczenia, kiedy koń wykonał coś dobrze. Dzięki temu zwierzak dokładnie rozumie, o co nam chodzi i cierpliwie czeka na nagrodę.
Po tej małej sesji odczulania ruszyłyśmy dalej między padokami, gdzie witały nas inne koniki ze stajni. Mega mi się podoba, że chodzą sobie razem po padokach i zawsze mają siano. To powinien być standard, ale osobiście musiałam się naszukać stajni, która o to dba. W każdym razie po drodze Kala obczaiła również nowy paśnik, który niedawno tu stanął, ani chybił po to, by straszyć biedne konie. <laughs> Ale była bardzo dzielna. Dotarłyśmy na myjkę i przyszła pora wyczyścić błotnego kuca. Ta, sezon na linienie zaczął się na dobre. Ach, wiosna. Zabiegi pielęgnacyjne zaczęły się od profilaktycznego nałożenia probiotyku na miejsca, gdzie Kala niedawno miała problem z grzybicą. Na szczęście udało się to paskudztwo pokonać, a z tego co słyszałam, to wcale nie takie proste. Potem odbłocone zostały nóżki oraz kopyta i przy okazji Kala się też trochę porozciągała. I nie wiem, co się działo przez następną chwilę, ponieważ podszedł do mnie przeuroczy Kitku i musiałam się z nim przywitać.
Cześć! Miau.
A, tak, kopytka. <laughs> Tej nodze Madzia poświęciła trochę więcej uwagi, bo niestety Kala ma w niej zwyrodnienie przez paskudny wypadek, który miała parę lat temu. Niektórzy z Was może nawet pamiętają zbiórkę na jej leczenie, którą udostępniałam. W każdym razie rehabilitacja poszła dobrze, no ale o tą nogę trzeba dodatkowo dbać. Na szczęście nie sprawia to kobyłce dyskomfortu, a opiekujący się nią weterynarze i fizjoterapeuci dali zielone światło do lekkiego ruchu. W sumie to jest on nawet bardzo wskazany, zważywszy na fakt, że Kalinka dąży do doskonałej formy kuli. Ach, te hucułki tyjące z powietrza. Tutaj natomiast Kalinka wyraża swoją aprobatę, gdyż Madzia akurat czyściła jej wymiona. To ważny element higieny klaczy, o który trzeba dbać jako właściciel. Często zbiera się tam brud i martwy naskórek, którego koń sam nie może wyczyścić. A potem to ja złapałam za szczotki i wzięłam się za karkołomne zadanie wyczesywania wyłażącej garściami sierści. Sweter można z tego zrobić, serio. Ale tak na poważnie, uwielbiam szczotkować konie. Mogłabym to robić całymi dniami. Takie proste rzeczy jak czyszczenie, spacery czy zwyczajne bycie przy koniach to dla mnie najlepsza rzecz na świecie. Jasne, jazda jest fajna, ale tak naprawdę największą frajdę mam po prostu z bycia przy koniach. Nieważne czy na ich grzbiecie, czy obok nich. W czasie, gdy ja się rozpływam i połykam fruwającą wszędzie sierść, <laughs> chciałabym podziękować moim wspierającym z Patronite za pomoc w rozwijaniu kanału. Jeśli ty również chcesz wesprzeć moją działalność, to ciepło zapraszam do linku pod filmem. A w zamian oferuję wcześniejszy dostęp do nowych filmów, materiałów zza kulis i wiele innych. Dzięki! Dobra, kuc wyczyszczon, tuptamy na plac.
Kala zaczęła pracę od paru kół w stępie na lonży. Ostatnio się śmiałyśmy z Madzią, że po 3 latach posiadania konia w końcu kupiła lonżę. Także pracują sobie nad solidnymi podstawami jak zatrzymywanie, zmiana kierunku czy utrzymanie ładnego koła. Każde dobrze wykonane polecenie oczywiście jest nagradzane. Potem przyszedł czas na trochę gimnastyki na drągach i pracę na odwróconym roundpenie. W tym vlogu zobaczycie mnóstwo różnych ćwiczeń, bo Kala jest koniem, który bardzo łatwo się nudzi, zwłaszcza na placu, więc Madzia stara się często zmieniać jej zadania i je urozmaicać, żeby trening był też frajdą dla konia. Jeśli szukacie inspiracji na takie ćwiczenia albo ogólnie chcecie poczytać więcej o wzmocnieniu pozytywnym, to cieplutko polecam Instagrama Madzi. Poza studiowaniem weterynarii jest też zoobehawiorystą i publikuje bardzo fajne treści edukacyjne. Poza odwróconym roundpenem, który w zasadzie sam się wyjaśnia, zastanawiacie się pewnie, o co chodzi z tym makaronem do pływania. Otóż pełni on tutaj rolę targetu, czyli takiego wskaźnika, za którym koń podąża. Targetem może być wszystko: ręka, bat, piłka na patyku, czy właśnie taki piankowy makaron. Zadanie jest takie samo. Podążaj nosem za końcem targetu, a dostaniesz nagrodę. Mimo że Kala dawno nie targetowała, to szło jej naprawdę super i Madzia postanowiła odpiąć lonżę. Tego dnia kobyła była naprawdę fajnie skupiona i chętna do współpracy, więc mimo że w każdej chwili mogła odejść, to została i wykonywała ćwiczenia dalej. Super się na to patrzyło. Zapędów do kłusa jednak nie było. Co to to nie. Widocznie ciężko ruszyć tak potężny zadek. Po zabawie na roundpenie dziewczyny wróciły na drągi i pracowały dalej na wolności. I tutaj stała się rzecz niesłychana. Kala odpaliła wrotki i zakłusowała. <laughs> Także uwaga, teraz będzie potężny, epicki montaż kłusującej kulki. Ta, jasne, dobra, starczy tego biegania.
Siema. Co przyszłaś ogarniać?
Dobra, po tym wszystkim chwila przerwy na kontemplację życia i wyglądanie jak żywy majestat. Na koniec Kala przypomniała sobie jeszcze ćwiczenie ze stacjonarnym targetem, gdzie zamiast podążania za ruchomym wskaźnikiem dotyka nosem wskazaną tyczkę.
No i po treningu krótka przerwa na trawkę. Wiosenna trawa jest oczywiście bogata w cukry i w związku z tym niekoniecznie dobra w większych ilościach, zwłaszcza dla kuców podatnych na ochwat, więc 5-10 minut skubania w zupełności wystarczy. I gdy Kala konsumuje ze smakiem obiadek w postaci sieczki z suplementami, ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie mi znać, czy taki luźny vlog się Wam podobał, a jeśli nie macie nic do powiedzenia, to nie wiem, możecie napisać, jak ma na imię Wasz ulubiony koń. Komentarze dla zasięgu. Woo!